Wielebna matka musi o tym usłyszeć, lecz udała się do Korvalar. Tam musisz ruszyć. Przepowiednia Inariusa się wypełnia. Wkrótce będzie wolny i opuści sanktuarium, aby odzyskać należne mu miejsce w niebiosach.
Siemanko wszystkim, witamy was bardzo gorąco, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Diablo 4.
Witam bardzo serdecznie!
Tak jest. I będziemy musieli wyruszyć w kolejną misję. Pytanie, którą misję robimy? Tą niżej czy tą wyżej?
No już ten, nie zaakceptowaliśmy, a bo to się skończyła misja, dobra. To możemy zrobić misję tą tutaj, bo jest bliżej.
Dobra, to wtedy chodźmy sobie do tej misji.
11 poziom idealnie.
Jak pamiętacie, ostatnio nasza kompanka wzięła i straciła matkę z naszych rąk. Jest to bardzo, bardzo, bardzo przykra sytuacja, ponieważ wygląda to na to, że po prostu Lilith posłużyła się nią, żeby pozbyć się po prostu jednej z najlepszej osoby, która wie dużo o demonach.
No i tam mamy ten.
I co? No i w tym odcinku będziemy kontynuować sobie nasze zmagania i widzimy się już w miejscu.
O! Jest tutaj! Kolumna. Ale fajne, patrz to!
Też dostałem? Teraz dopiero.
I pod chyba atakami możesz wybuchać. O, rąbiste. Ło, kuźwa!
Ło!
Wow, ale się tepnąłem. Chodź mi pomóc, bo będzie walka za chwilę.
Ale mi się skończyło to.
A dobra, nie, bo to potrzebny jest klucz.
Skrzyneczka, tak?
Szukaj tej babki, gdzie ona może być? Tam u góry gdzieś czuję. Bo tu już jest ta misja. Mhm. Dawaj go! Szybko bij go!
Gdzie ty masz?
Tutaj, szybko, chodź go bić, bo ja mam mały damage teraz. Ładuj w niego. Nie może nam uciec, bo on się tepa do innego świata. Ucieka z tym garnkiem. On nas nie bije, tylko będzie chciał uciec, nie? Jak go szybko nie zabijemy. On to otwiera teleport.
Uuu.
I często może mieć coś fajnego.
Pierwsze widzę takie coś. O, jesteśmy u góry, mam misję. Dobra, wbijamy. Ze świata do świata. Żeby się tamtej nic nie stało, nasze wielkie drzewo. Tu mamy te demony. Ale coś ci się damage zmniejszył. Zauważyłeś?
No. To jest kuźwa nieciekawe.
Musisz sobie więcej szkieletów wskrzesić. Zobaczymy, czy to w ogóle gorsze są.
No. Poszukaj Neyrelle. Dajcie mi trochę trupów.
Tam ci ich na hita nie bierze.
Co nie bierze?
No, jak w sensie jak dostajemy level up, to oni na hita nie giną.
No mówiłem tam, jak graliśmy kiedyś, że prawdopodobnie to będzie tak działać, że to jakaś określona ilość damage'a. No i my dostajemy też w innym czasie, wiesz, w innym czasie dostajemy level, nie?
No.
Ja znaczy dostałem dopiero teraz.
No ładnie ich porobiłeś. Ale cieszy, tak. Mnie ta gra bardzo cieszy, nie? To jest taki...
Do zabicia czasu.
No fajnie, żeby sobie pograć, nie? Na przykład po pracy czy coś. Uważam, że fajna, dobra gra.
Fajnie jest na końcu, jak już skończysz fabułę i właśnie chodzisz w takie sobie po prostu miejsca, po prostu zabierzesz sobie, już szukasz itemów i na przykład grasz we czwórkę i sobie gacie i sobie razem wybieracie po prostu przedmioty, nie? I na przykład mi wypadnie coś do łotra, no to podam tobie, tobie coś do mnie, no to i się wymieniamy i sobie tak biegamy.
Mhm.
I można sobie wieczorem na przykład tak pochillować, nie? Chcę pogadać i przy okazji możemy sobie poklikać. To jest akurat fajne.
Jeszcze nie wyrzucono?
Bo ja na przykład jak gadałem czasami z kimś, grałem w jakąś grę, znaczy grałem, no wchodziłem sobie w jakieś gry i na przykład skakałem w miejscu, nie?
Wyłączono.
Albo cokolwiek.
No i są potworki, elegancko.
Ej, tu kuźwa nie widzę.
Nie jestem jeszcze gotowa.
A i healować się chyba nie da.
Jak nie da?
Oni się same leczą, oni się sami leczą.
Ha, dobra.
No, tylko wskrzesić trzeba. O, pa, znaleźliśmy.
Jesteś ofiarny za projekt.
Ale wilczek ładny.
Będzie nas bił.
Nie, nie, nie sądzę.
Może ci uniknąć.
Dobra, bijamy.
Do portalu trzeba iść. Albo będzie nas bić później.
Spokojnie, nic ci tam nie grozi.
To nie wygląda zbyt miło. Dobra, w którą stronę musimy iść? Albo do góry, albo w dół. Dobra, to tutaj nie możemy wejść.
Na razie nie.
Tutaj musimy z nim chyba pogadać. Kim jesteś?
Kim jesteś?
Kimś w rodzaju wielbiciela. Uratowałem cię w górach.
A to on!
Straciłaś konia i ukryłaś się w jaskini.
To ten na początku.
Zamarzłabyś na kość, gdyby nie ja.
No wiem, wiem.
Dlaczego mi pomagasz?
A.
Och, to dosyć oczywiste. Chcesz powstrzymać Lilith, a ja liczę na to, że ci się to uda. Ale nie dasz rady, jeśli będziesz słuchać Horadrimów.
Może mogę na niego wejść i na nim się przejechać? To byłoby ekstra.
Ich ścieżka zawsze prowadzi do ognia i śmierci.
Chodź normalnie. Otwieraj je łopie.
Już ci
Uuu, ale obrzydliwe drzwi.
Dlaczego mówisz mi to wszystko?
by cię ostrzec. Pewnego dnia Horadrimowie popełnią błąd. Lepiej by cię przy nich nie było, gdy do tego dojdzie. Ten portal przeniesie cię do dziewczynki, której szukasz.
<laughs> Haha, dziewczynki.
Dobra, to wbijamy. Mogliśmy w sumie mu zadać jeszcze pytania, ale...
Dawaj, lecimy na te dziewczynki.
<laughs> Do tej dziewczynki.
Tu jesteś!
A, no to pierdolę, wracamy.
<laughs> Dobra.
Wiem, przegapiłeś ją.
Chyba pomyliłam drogę. To samo przytrafiło się wcześniej mnie i matce. W tym miejscu kończy się szlak do
Pogadałeś z nią?
Gadam właśnie.
krypty, więc musi być gdzieś w tych lasach.
Dobra, lecimy do góry.
Znalazłem!
Ten labirynta teraz...
Jak ja mam przejść przez tą ścianę? Dobra, jest.
Była pułapka, nie krypta.
Bum, bum, bum. Oj, idą mocni. Muszę z bliska klepać. Oh shit. Zabita. Do góry.
Czy jest wejście do Horadrimów? Patrz, czy nie?
Drzewko. Albo raczej posąg z drzewka.
Udało się!
Nie, fajnie się gra łowcą, ale jak ma się więcej zdolności.
No, na razie to musimy sobie to ulepszyć, ten postać na jakiś poziom sensowny, żeby tu blokować. I wtedy będzie fajnie.
Nie tego się spodziewałam. Ale nie traćmy nadziei. Potrzebna nam jedna księga, jedno zaklęcie, które pomoże nam przekroczyć Czarne Jezioro i powstrzymać Lilith.
Kuźwa, znaczy z nią trzeba pogadać, no halo! Nie tego się spodziewałem.
Tam?
Zamknięte.
Już tu walczyłeś? Jak ty tam weszłeś przez te drzwi? Prosto?
No,
One są u mnie ten. Co ja tu mam zrobić? Zabrać tą mapę, tak?
wycofać się. No coś zrobiłeś, ale nie wiem co.
Wziąłem jakąś mapę. Ją trzeba tu pewnie dać.
To zostało spisane szyfrem Horadrimów. A tutaj na drzwiach mamy ten sam symbol.
Horadrimowie.
Mam pewien pomysł.
Otwórzmy drzwi. Dobra, będzie boom. <laughs> Jak umrzesz? <laughs>
Jestem osłonięty.
Steve?
Tarcza szmato!
I nic nie ma.
Zatrzymuj.
Nie zatrzymujmy się, Patryk.
Nie zatrzymujmy się. To mi się podoba.
Szpatu matki.
Boss! Boss, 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 boss. Nie, dobra, jednak nie. Wyglądała jak komnata pod bossem.
Musimy czekać, aż ona przyjdzie.
Ale powolna.
Rozdzielimy.
Otworzyła, uciekła.
Pod warunkiem, że zostaniesz po tej stronie drzwi.
Dobra.
Niech będzie. Czego właściwie szukamy?
Czuję, że nie zostanie.
Nie wiesz? Książki zwoju albo czegokolwiek, co pozwoli nam przedostać się przez Czarne Jezioro.
Dobra, to lecimy. Tu nic nie ma. To są znaki piekielne. Nie wiem, co robią u Horadrimów. Nie mam dość energii. Are you kidding me? Pyk. Coś tam było w ogóle?
No jakieś przejście.
Tutaj dalej jest droga do góry też. I duży, duży, duży boss.
I w dół.
To nie mnie cholerny dziad. Tutaj lecimy z nimi. Pam, pam. No i elegancko. O shit. Już odskakiwałem. Dobra. Przydałaby mi się szybkość. Dobra. Gdzie teraz? Do góry? Tu jest portal.
Do góry, wariacie.
Ale nie wydaje mi się.
Nie mogę tego.
Musimy tutaj iść. Nie możesz w tej chwili tam wejść? Teraz mogę. To mi wygląda na bossa. Oj, to nas zabija.
I zadaje obrażenia.
Ty, tu jest.
A to jest boss. <laughs>
Oh shit.
Nie mam dość energii.
Wiesz, jaki jest problem, że ja tu chyba nie mam z czego wskrzeszać w ogóle.
Teraz gorzej, że ona dostanie ten. Tu masz bąbelki. Oh shit, oh shit. Ona do tej na środek nas wrzuca. Dobra, już zjechaliśmy jeden level i teraz się chyba to kulka powiększa, albo? Oh shit, oh shit.
No.
Gdzie ona? Oh shit. Ona nas spycha w ten portal na środku. Oj, pizgnie nas zaraz, coś tak czuję. Aha, dobra, ona po prostu aktywuje więcej portali. Oh shit, oh shit! Ale mi pizgła do środka. Dobra, ja sobie biorę moją miksturkę. To jest jednorazowe.
Ja tu nie mam jak nikogo wskrzesić. Kuźwa, problem jest.
Ło!
Ale już poszło 1/3.
Mi brakuje tych zdolności.
No mi też.
Ło, dobra, ja ją pizgnę. Czekaj. Mam za mało energii.
Fajnie uciekła.
Co to za bąbelki tu są? Oh shit.
O kurwa. Coraz więcej.
Czekaj, ja muszę wypić kolejną miksturę.
I się kończą powoli.
Ale ja piję te, co se kupiłem u tego gościa.
Ja też to kupiłem wzmocnioną.
O, dobra, dropała miksturkę. Shit.
O kurwa, prawie zginąłem, ja pierdolę.
Shit, ale biję.
Mam jedną potkę, kurwa, jeszcze.
Ja mam 3 jeszcze. Spierdzielam stamtąd. Cofnij sobie, bo się robią bąbelki. Oh shit.
Potrzebuję więcej czasu.
Oh shit. Oh shit! Gdzie ona jest tu?
Ja już nie mam potek, kurwa.
To stój z tyłu bardziej.
Jak unikać tych bąbelków, kurwa?
<laughs> Nie!
Ja mam, kurwa, low życia.
Ile masz życia?
Mam niewrażliwość, dobra, będę niewrażliwością mnie miał jebać.
Trzeba szybko zabić.
Ty jej damage'u nie zadajesz, <laughs> kurwa.
Jak jej nie zadaję? No bo teraz stoję z boku, sobie piję poteczkę. Gdzie ona jest? Oh shit.
Nie jestem jeszcze gotowa.
20 sekund, dobra, kurwa, może się utrzymię przy życiu, kurwa.
Poczekaj. Gdzie ona jest? Tutaj.
Kurwa! Ładuj to, kurwa! Dobra, jest. Niewrażliwość.
Oh shit. Dobra, zero potek jest. Ale ma mało życia ona.
O kurwa, jest przejebane, koniec.
Nie, dawaj te bąbelki. Dobra, dawaj ją teraz.
Jak uniknąć tych bąbelków jebanych?
Teraz albo nigdy.
Kurwa!
Leży, leży!
Zginąłem.
Leży!
Hello, darkness, my old friend.
Tej księgi strzegł demon.
Żyjesz na zero HP praktycznie.
Lepiej pokażę to Neyrelli.
Dobra, mamy księgę. Dobra, moi kochani, więc to było straszne. <laughs> Gdzie ty jesteś?
To zginąłem.
Co ty mówisz?
No sobie zobacz, u góry jest moje ciało se stoi. Widzisz takiego duszka?
Nie widzę duszka. A tutaj u góry.
Umarłem.
Ja myślałem, że przeżyłeś.
Nie, jebnął mnie w ostatniej sekundzie.
Kurde, szkoda.
Moja poległa postać bohaterów znajdziesz ją w kolekcji. No to co? <laughs> Widzimy się w następnym odcinku.
No to co? Patryk wróci nową postacią teraz w następnym odcinku. Dobra, a więc trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!
Cześć!